Dziewczyny z Fortuną, rozpoczynamy nasz program i mamy pierwszą zagadkę. Na czym ona polega? Szukamy zwierzęcia, które jest ukryte w kopercie i zaczyna się ta nazwa od literki P. Kto wpadnie na...
Da.
Panda, no dobrze usłyszałam, panda. No. Ja pandy nie widziałam, jeszcze nie. Na samym początku powiedziałam, że no chyba w zoo, prawda? Ale to nie jest tak... Pszczoła. No jeszcze nie. Ale zdecydowanie jest to lepszy pomysł. Papuga. Też bym zaliczyła do tych takich egzotycznych zwierząt. No niestety nie mogę panu zapłacić 100 zł, ale oczywiście mogłaby być papuga. A teraz dopiero usłyszałam taką propozycję jak pies. No dobrze, co teraz? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Pers.
Pers. Też jeszcze nie. No dobra propozycja, pers. Zapisuję. Odpowiedź?
Pijawka.
Pijawka, pewnie, że pijawka. Już pokazuję, że właśnie to było w kopercie. Pijawka. 100 zł dla pani, serdecznie gratuluję. A my biegniemy dalej, błyskawicznie. Muszę odjechać z tą tablicą. Dzisiaj trudne zagadki nas czekają. O. Pierwsza już przed nami. No właśnie. Pierwsza zagadka jeszcze nie jest tak trudna, bo szukamy jednej różnicy pomiędzy obrazkami. Dwa obrazki na ekranie. Troszkę się tutaj dzieje. No, pani ma kwiatki takie na bluzce tutaj. Dużo złotych dla pani. Ja zaczęłam się przyglądać, chciałam wam to jakoś ułatwić, opisać, a pani trafiła do studia i podała mi po prostu odpowiedź. 100 złotych oczywiście dla pani. No i mamy kolejną zagadkę na ekranie. Kolejna zagadka i znów szukamy jednej różnicy. Co tu jest? Słuchajcie, rzeczywiście trudne te zagadki dzisiaj. Halo, halo? Proszę się odezwać. Halo? No nie, kochani, nie wiem, po prostu to jakiś fatum, ktoś się rozłączył, a ja muszę kończyć program. No i reżyserka pokazała odpowiedź. Zapraszam was jutro na poranne.